Siema, dzisiaj zamówiłem sobie nową klawiaturę. <clears throat> Chciałbym ją dla Was pokazać. Jestem teraz botem w każdą grę, bo to jest nowe, nie umiem grać. No i dobra, tak to wygląda. Myszka wygląda tak. No i możecie pisać w komentarzach, czy ładna. O, sorry. No i ogólnie, nie wiem, to chyba koniec, ale możecie też wbijać do znajomych w Fortnite. Nick Mefi Pro, mała, bez spacji. Przyjmuję każdego. Warunek? Warunek sub. Tak, nara.